Nasza wielkopostna wędrówka po szczytach dobiega końca. Kolejne niedziele Wielkiego Postu prowadziły nas na szczyty o znajomych już nazwach. Góra Kuszenia, Góra Tabor, Góra Garizim, Góra Syjon, Góra Oliwna. A dziś patrzymy z Góry Oliwnej na Golgotę. Patrzymy oczyma Jezusa, któremu właśnie na tej górze przyprowadzono osiołka, aby uroczyście wjechał do Jerozolimy. O tym opowie nam pierwsza Ewangelia Niedzieli Palmowej, którą czytamy na początku mszy świętej, przy poświęceniu palm. Dlaczego Jezus chciał takiej demonstracji, skoro widział dalej? Przecież widział Golgotę, widział to swoje straszne cierpienie, swoją mękę, swoją śmierć. Przecież w tym celu właśnie dobrowolnie szedł do Jerozolimy, aby dać się za nas ukrzyżować. Wiedział, że te usta, które zawołają za chwilę Hosanna, Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, te same usta będą już niedługo krzyczeć: ukrzyżuj go. Jezus uczynił to z dwóch względów. Po pierwsze, bo chciał nam pokazać naszą nędzę, naszą zmienność, niewierność i ukrytą gdzieś daleko, głęboko w sercu jakąś taką nienawiść czy okrucieństwo, miłość własną. A po drugie, bo chciał nam objawić siłę swojej miłości. Ten wjazd do Jerozolimy zapowiadał Jego zmartwychwstanie. Tak jak to zmartwychwstanie zapowiadało wskrzeszenie Łazarza i uzdrowienie niewidomego od urodzenia i szczęście pojednanej z Bogiem Samarytanki i klęska szatana pod górą kuszenia. Pamiętamy te wydarzenia z poprzednich niedziel, z poprzednich szczytów. Jezus przyszedł do grzeszników. Nazwijmy to jednak trochę ostrzej. Jezus przyszedł do swoich oprawców, aby ich uratować przed ich własną złością i niewiarą, aby nas ocalić od potępienia.
To trochę przypomina dzisiejszą sytuację wielu lekarzy. Przecież oni leczą tych, którzy mogą ich zarazić, którzy mogą być ich potencjalnymi zabójcami, na szczęście nieświadomymi. Jezus przyszedł do swoich, a swoi go nie przyjęli, lecz ukrzyżowali. Ta niedziela palmowa ma nas wszystkich ustawić na cały tydzień. To dlatego palmy i dlatego czytanie męki. Ale palm nie będzie, bo jest pandemia. Taki wielki tydzień to szczyt szczytów. Jeszcze takiego nie było. Niedawno do mnie zadzwoniła siostra karmelitanka z prośbą o spowiedź. Odpowiedziałem: siostro, jestem zamknięty. A ona na to: a to dla mnie nic nowego. My też jesteśmy zamknięte. Od chwili ślubów. Faktycznie dla karmelitanek kwarantanna jest zawsze. Swoją drogą samo słowo kwarantanna to przecież od słowa czterdzieści. czterdzieści dni Wielkiego Postu. Wszystko się łączy. Dla zwykłych ludzi taka kwarantanna to szok, ale dla sióstr normalka. Pan Bóg w tym Wielkim Poście chce nam wszystkim pozwolić posmakować klauzury Bożej kwarantanny i pokazać, że to wcale nie jest takie straszne, pod warunkiem, że się Jezusa zaprosi do swojego domu. On chciałby do naszych domów wjechać na osiołku, na tym symbolu pokory i ubóstwa. I tam właśnie w naszych domach sam nam opowiedzieć o Golgocie, co się tam działo, o swoim zwycięstwie nad szatanem i nad naszymi grzechami. Walka była ciężka do krwi, do utraty tchu, do utraty życia, do złożenia ofiary z życia. I Jezus to wygrał. Złożył za każdego z nas ofiarę ze swojego życia. Może nie jeden z nas, chodząc wcześniej do kościoła, nieraz sobie pomyślał: ach, mam już tego dosyć. Ksiądz tam mówi z ambony, a my siedzimy cicho, pokornie jak te baranki czy owieczki. Musimy słuchać, nie ma żadnego dialogu, nic mi to nie daje. Dlatego właśnie Jezus mówi teraz tak. Kochany bracie, teraz będzie inaczej. Zapraszam was, bracia i siostry, abyście sami stworzyli tę liturgię w waszych domach. Bardzo ważny jest tutaj kontekst zagrożenia życia. Faktycznie jesteśmy wszyscy zagrożeni. Dwa tysiące lat temu też było zagrożenie.
Jezus wydaje się mówić w ten sposób. Chcę wam pokazać to, co ja przeżywałem. Mnie również grożono śmiercią. Nie było wtedy co prawda zarazy, ale byli zdrajcy. Był karierowicz Piłat, był cyniczny dyplomata Kajfasz, był Judasz, którego tak bardzo kochałem. On prowadził podwójne życie i zdradził mnie. I był Piotr, który się mnie zaparł, choć mówił, że kocha. Przecież to są sytuacje z waszych rodzin. Nie jeden mówi, że kocha, a potem to zupełnie inaczej wygląda. Nie jeden kocha karierę bardziej niż rodzinę. Nie jeden znika akurat w momencie, kiedy jest najbardziej potrzebny. I właśnie w to chcę wejść, mówi Jezus. Dlatego opróżniłem ulicę, aby zapełnić domy. Jezus chce wejść do naszych domów właśnie tak inaczej niż zwykle. I dalej mówi, popatrzcie, co się podziało, czego już dokonałem. Ile mszy świętych przepłynęło poprzez kanały telewizyjne do waszych domów. Ile, ile rekolekcji doszło do was przez internet. Ile przez Facebook wytransmitowano dróg krzyżowych i nabożeństw do domów parafian. Ilu ludzi zaczęło modlić się wspólnie przez komórki albo na falach telekonferencji. Łaska idzie jak burza. Ale teraz, mówi Jezus, mam dla was najważniejsze zadanie. Triduum paschalne. Zwykle tym się zajmował ksiądz. No i gromadka ministrantów, ewentualnie kościelny, paru dorosłych. Reszta była bierna i siedziała w ławkach, sztywno, nieruchomo, jak królowie, trochę krytycznie na wszystko patrząc. A teraz, moi drodzy, mówi Jezus, jest czas na was. Wielki Czwartek. Czy to byłaby przesada, gdyby ojciec rodziny umył symbolicznie nogi swoim domownikom? Chyba że deleguje mamę albo kogoś innego, jakąś ważną osobę. Potem ta ważna osoba jemu, by umyła nogi. No, wszyscy muszą dostąpić i doświadczyć tego gestu.
Widzimy, jaką siłę ma gest łamania opłatka. Takie gesty są ważne. One zostają w pamięci i w sercu. Pamiętam, kiedy po raz pierwszy odważyłem się w Wielki Czwartek umyć nogi moim parafianom. Wszyscy to bardzo przeżyli. Chociaż ministranci trochę dowcipkowali, ale potem wszyscyśmy spoważnieli. Potrzeba nam pokory i odwagi do takich gestów. Żydzi obchodzili wiernie Paschę co roku, też mieli różne zwyczaje, a my mamy obchodzić triumf miłości Jezusa, który każdemu chce umyć duszę z grzechów. Dusza pogrążona w grzechach jest na pewno bardziej śmierdząca niż nieumyte nogi. Ale zadaj, zadbajmy o higienę przedtem, aby nie było zbędnych rozproszeń. Trzeba tylko na początku wyjaśnić, że chodzi o znak pokory i miłości Jezusa, który się nami nie brzydzi. Warto poszukać w Ewangelii tekst o tym wydarzeniu i przeczytać, a potem symbolicznie polać jedną stopę, osuszyć i przytulić całą osobę do serca. No i potem kolacja. A przy kolacji na przykład rozmowa, jakich cudów żeśmy doznali, doznała nasza rodzina od momentu ślubów rodziców. Ciekawa może być taka kolacja. Po kolacji można pośpiewać, może gorzkie żale, może pieśni pasyjne przed krzyżem, bo już Pan Jezus jest w ciemnicy. Warto to wszystko zgrać z transmisją mszy świętej. Może to być wspaniały Wielki Czwartek. Wielki Piątek to dzień bez mszy. Wspominamy mękę Jezusa. Na ceremoniach ksiądz leży krzyżem, a potem jest czytanie Pisma Świętego, męki pańskiej i adoracja krzyża. Można w rodzinie również przeczytać mękę Jezusa z podziałem na role. To się bardzo głęboko przeżywa. Można odmówić wspólnie drogę krzyżową. A jeśli jest większe mieszkanie, to można by nawet spróbować tej szczególnej modlitwy położenia się krzyżem przed Bogiem, żeby zobaczyć, jak ksiądz się czuje, gdy leży krzyżem na oczach całego Kościoła. Ta modlitwa jest całkowicie chyba zapomniana. Praktykują ją chyba nieliczni, a przede wszystkim pielgrzymi, którzy zdążają do Jasnej Góry i tam, dochodząc do placu pod murami, padają na twarze. Cały tłum pada na twarz w podziękowaniu i uwielbieniu na cześć Boga i Maryi. Boże, jestem prochem i niczem, a Ty wszystkim. Ty jesteś moim absolutnym Panem i Królem, a Ty, Maryjo, moją Królową.
Kiedy będziecie może tak leżeć krzyżem w mieszkaniu przed Bogiem, to może warto zmówić wspólnie koronkę do Miłosierdzia Bożego albo dziesiątkę różańca, tajemnicę ukrzyżowania, albo w chwili ciszy przypomnieć sobie największe grzechy swojego życia i jeszcze raz Jezusa serdecznie za to przeprosić. Przy obecnych trudnościach ze spowiedzią taki żal doskonały byłby wspaniały. Ciekawą propozycją na Wielki Piątek, gdy siedzimy przy postnym stole, gdzie będzie tylko chyba chleb i woda, może coś więcej, ale bez mięsa i niedosyta. Może być właśnie taka chwila pojednania rodzinnego, kiedy może wrócimy do jakichś trudnych chwil i jeszcze raz się przeprosimy. A potem przy krzyżu można odmówić różaniec, myślą wędrując do Bożego Grobu w kościele, do którego nie możemy dojść. Bo tego wieczoru właśnie po ceremoniach już Najświętszy Sakrament wstawia się do Bożego Grobu. I wreszcie Wielka Sobota. Nastawiamy się przede wszystkim na wieczorną transmisję ceremonii z Watykanu albo z katedry, albo z kościoła parafialnego. W ciągu dnia nie będzie wędrówek ze święconym do kościoła, ale warto to święcone przygotować, a poświęci je przed śniadaniem świątecznym ojciec lub inna ważna osoba znakiem krzyża i modlitwą, można i spontaniczną. Warto w tą Wielką Sobotę wiele w domu pomagać, a co jakiś czas zwołać się na wspólną modlitwę, zwłaszcza o piętnastej na koronkę. A wieczorem, po kolacji, przy modlitwie odmówić wyznanie wiary w podziękowaniu za tajemnicę Chrztu Świętego. Przy kolacji można sobie o tych chrztach rodzinnych porozmawiać. W niedzielę wielkanocną, w uroczystość zmartwychwstania pewnie będziemy wisieć na telefonie i składać życzenia, ale postarajmy się nastawić też na transmisję mszy świętej, a także i na to, żeby ten dzień był świętem dla innych, niekoniecznie dla mnie. Bo przecież nie ma nic piękniejszego jak radość kochania, jak radość sprawiania radości innym. A zatem, moi drodzy, szczęść Boże w tym cudownym powrocie do życia w stylu pierwszych chrześcijan.